Słyszałeś o czarnej owcy?
W tym wyścigu? Miejska legenda. Wszyscy słyszeli, nikt nie widział.
Twój tata kochał to auto.
Dzisiaj zwycięzca bierze wszystko! To jest to fur!
Co to jest?
To jest inwestycja. Pokazał się na ostatnich wyścigach.
Niezły czas, ale to nie wystarczy, żeby wejść do ekipy. Pasujecie na świeże mięso.
Witaj w świecie świrów.
Zawsze robisz to, co chcesz?
Zawsze.
Straciłem dziś bardzo dużo pieniędzy. Zabawa dopiero się zaczyna.
Ten z fajką to Kieł, ich szef. Mówią, że przegryzł pępowinę i spierdolił z brzucha matki.
Konkretny gościu. W drugim zdaniu już mi groził śmiercią.
Zwycięzca turnieju otrzymuje tytuł Diablo. Jeszcze dodatkowo skosi jakieś 500 000. Stawką jest wasze zdrowie i życie.
Każdy potrzebuje kasy, nie?
Ale nie każdy daje się za nią zabić.
Ale ja się nie chcę zabić.
To czego chcesz?
Mam chorą siostrę. Zbieram pieniądze na zagraniczną operację.
Szkoda, że nie mogę być z wami.
Ale już niedługo. Pojedziemy do Wiednia, tam cię naprawią.
Proszę cię, uważaj na siebie. Naprawdę nie lubię przegrywać.
Chcę, żebyś mi wyłączył tego wkurwiającego gnoja. Definitywnie. Dokończ go.
Chcę, żebyś wygrał ten wyścig. Masz dla kogo.
Dwójka, uważaj, to nie dywizja 303.